Co wy tacy gejowie?
A co to jest za wstyd?
O, Ordo, ja pierwsze dwa tygodnie spędziłem w strip clubach dzień w dzień i, i, i tam nie widziałem żadnego chłopa tańczącego.
Z, dla mężczyzn oczywiście. Ja nie widziałem żadnej kobiety tam tańczącej, no, tylko...
Żadnej? <laughs> Bo ty nie byłeś pierwsze dwa tygodnie.
Ja nie byłem nigdy w strip clubie.
Nigdy?
Nie.
Serio?
Chyba w Tajlandii y, raz byłem, ale także zobaczyć, jak to wygląda w ogóle.
<laughs> No.
Ale tak to ja nie byłem nigdy w strip clubie żadnym.
To czas najwyższy.
Chyba nie byłem, albo jak się najebałem, może byłem nawet i nie pamiętam. Nie wiem, nie piłem alkoholu przez rok, na szczęście.
Dziękuję za subskrypcję Prime. No. W ogóle to jest bekowe miejsce. To, to najbardziej w weekend tu są tłumy.
Para rozjebana fura, jaka Tesla rozjebana.
Oj, tam mini kolizja była, ale zobacz.
Dziad jakiś stary.
Czy lepsze stripy niż w Polsce? No bez porównania. Ja ogólnie w Polsce byłem może z trzy razy cztery w Polsce, a tu mi się tak podobało, że no pierwsze dwa tygodnie spędziłem w strip clubach wieczorami.
Ale stripy są chujowe, kurwa. Tam marnujesz kasę tylko.
Czy polecam? Niekoniecznie, bo finansowo wyszło mnie to troszeczkę ponad sto tysięcy, więc nie polecam.
Ja nie byłem, ale z tego, co mi się tak wydaje, no to kurwa, to, a to nie jest strata kasy taka totalna, że ty rzucasz kasę babom, które nawet nie są tobą zainteresowane, tylko po prostu to jest ich praca.
I się znudziło mi już.
Nie, nie nagrywaj, jak przychodzą na ten.
Ej, nie... <laughs> Ej, niektóre chciał... Jak nie?
No ten.
Mamy, dobra, zgłaszamy je widzowie. Ej, a może można przejść?
No nie, popie nie popieramy zachowania.
Ej, to tu jest w ogóle jakoś dziwnie ze światłami. Czekaj, nie kliknąłem przycisku. Tak. Sorry Twitch administration for <laughs> that woman.
Nie no, co to jakiś, jakiś ciul, no nie, przepra przepraszamy za ciuli.
Stoka na stripy, no nawet troszkę z kreską, to będzie stoka z krechą.
Albo z dwoma kreskami.
Nie z takimi kreskami.